Hejka, witam i zapraszam na prezentację moda do gry Farming Simulator dwadzieścia pięć. I będzie to Lizard TARDIS. I jest to mały pakiet, w którym zestawie znajdziemy dwie przyczepy, beczkę na wodę oraz przyczepę samozbierającą. Mod na ModHubie otrzymał cztery przecinek osiem gwiazdki na tysiąc dwieście opinii. Ja podejrzewam, że z jednym z powodów tak wysokich ocen jest troszeczkę nierealna pojemność wyboru przyczepy samozbierającej, gdyż możemy ustawić pojemność od dwudziestu sześciu tysięcy do nawet dwustu sześćdziesięciu tysięcy litrów. Jest to troszeczkę kosmiczna suma, ale na pewno zaoszczędzi czas jeżdżenia z wielkiego pola tam i z powrotem. Cena takiej przyczepy jest przystępna od pięćdziesięciu do siedemdziesięciu dwóch tysięcy euro. Water trailer, czyli beczka na wodę, w cenie od dziesięciu do dwunastu tysięcy euro, pojemność od siedmiu do nawet dwustu tysięcy litrów, czyli też troszeczkę nierealna pojemność. Ale zapewne taki mod znajdzie wielu fanów, a nawet już znalazł, tak jak mówiłem, na tysiąc dwieście recenzji dosyć wysokie noty. W sklepie oczywiście będziemy mieli możliwość wyboru zmiany dwóch rodzajów kolorów, tablic rejestracyjnych oraz oczywiście wyboru pojemności z normalnej do X L, czyli tej takiej nierealnej. Jeżeli chodzi o beczkę na wodę, to ten mod niestety bardzo przypomina już oryginalnie istniejący marki A B Attachments, tylko w innych barwach i z możliwością zmiany koloru oraz dodania nierealnej pojemności. Podobnie jest z przyczepą samozbierającą, która jest praktycznie kopią Pottingera Faro czterdzieści dziesięć D, z tą oczywiście różnicą, gdzie możemy dodać nierealną pojemność. Oczywiście czy używać takich modów czy nie, jest to wasza prywatna decyzja. Tak czy inaczej mod jest dość interesujący, także mogę go spokojnie polecić. Tyle na tą prezentację. Oczywiście jeżeli byście chcieli, abym zaprezentował jakiegoś moda, piszcie w komentarzach. Z mojej strony to już tyle. Trzymajcie się i do następnego. Cześć, cześć.